Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Quest. Dzisiaj mam dla was coś naprawdę fajnego, także zostawcie od razu z góry łapkę w górę, bo dzisiaj, słuchajcie, kupimy sobie DLC, czyli po prostu za pieniążki kupimy sobie jakieś dodatkowe rzeczy w grze. O kurde, tutaj jest przecena na to za 140 zł, ale chyba nie jestem gotowy wydać 140 zł na tę grę. Także kupimy sobie tego Expedition Packa za 24 zł. Jeszcze parę dni temu była przecena na niego, kurczę, niestety się nie załapałem, ale dobra, bo to jest ten najtańszy jakby zestaw dodatkowych rzeczy i najbardziej się opłaca go wziąć na początek, bo dodaje nam plus jeden kociołek do gotowania, dodatkowe plus 20 ticketów dziennie, z tego co rozumiem, plus jedno maksymalne naładowanie baterii, czyli zamiast 5 mam maksymalnie 6 do baterii, jakieś tam pokemony i jeszcze plus 100 ticketów. Także słuchajcie, kupujemy sobie to i zobaczymy, co w tym momencie dostałem, słuchajcie. Pokeball Model, to co dodaje nam plus 20 ticketów dziennie. Kolejna rzecz, uwaga, unboxing. Statuły Nidokinga i Nidoqueen. One dodają plus 1 do baterii. I jeszcze 100 dostaliśmy właśnie. Można też kupić stone'y, słuchajcie. Tutaj ta gra jest bardzo pay to win, bo na przykład bardzo potrzebuję te sharing stone'y. Potrzebuję ich trzech, także gdybym wydał 50 zł, to od razu bym je miał. Tak to muszę się męczyć, żeby je zdobyć, ale okej, na razie wystarczy tych zakupów. Dobra, teraz sobie sprawdźmy, jak to wszystko wygląda w naszej bazie. Tutaj nasze Pokemony, widzę, bawią się, weszły sobie nawzajem na głowę. W międzyczasie w ogóle trochę grałem pomiędzy odcinkami, także pokażę wam w ogóle, co się zmieniło. Tutaj mamy nowe Pokemony, widzę, to jest za to, że kupiliśmy tutaj właśnie Nidoran na pierwszym levelu. Trochę słabo, że na pierwszym levelu, ale domyślam się, że one mają tutaj jakieś fajne ataki, fajne abilitki, dlatego są takie ważne i pewnie mają 100% IV albo coś takiego. Jeszcze w sumie nie ogarnąłem, jak się w tej grze sprawdza IV, ale podobno też można sprawdzać IV. I tutaj Nidoran żeński, to jest oczywiście spoko. I rzeczywiście zobaczcie, że mamy drugi kociołek, jest drugi kociołek, także teraz możemy dwa razy szybciej gotować i to jest mega duże ułatwienie w tej grze tak naprawdę. Także tutaj sobie ugotujemy coś, co, słuchajcie, gotuje się przez dwie tury, bo tam już jest 3 na 5. To tutaj zrobimy coś, co się robi w dwie tury, czyli na przykład to. Z tego wychodzi zazwyczaj, z tego co pamiętam, Abra. I zobaczcie, moja drużyna w tym momencie wygląda tak, że mam Onixa, Machopa na 19 levelu, którego chcę ewoluować oczywiście w Machampa docelowo. I mam Kadabrę, którego sobie zrobiłem z Abry i ma tutaj fajny atak Psybeam, któremu tutaj dałem kamienie na zwiększenie tutaj różnych rzeczy a propos tego ataku, także myślę, że ten team jest już bardzo dobry, także w końcu w tym momencie mogę się zemścić na tym bossie Gloomy Grove, czyli drugiego świata, który ostatnio w ostatnim odcinku, no tutaj niestety, ale mnie troszkę pokonał, teraz myślę, że będzie bez najmniejszego problemu z moim nowym teamem. Tutaj włączę ręczną walkę, słuchajcie, i ciśniemy, ciśniemy tutaj rolling kickiem, Psybeamem, słuchajcie, ciach. Widzieliście, jaki ten atak jest dobry? <laughs> Aż rozwala drzewa tutaj, naprawdę jest spoko. Tutaj powinien w sumie głównie bulk upa używać na tym Machopie. W ogóle nie wiem, czy to jest dobry Machop, bo on tutaj chyba powinien mieć tak naprawdę na bulk upie powinien mieć więcej miejsca na kryształy. Ja wam tego nie pokazałem, ale generalnie w tej grze dowiedziałem się w międzyczasie, że jest to ważne, żeby były kryształy, bo tak naprawdę kryształy przy atakach są najważniejsze. Teraz niepotrzebnie strzeliłem i tylko trafiłem w drzewo, bo się zagadałem, sorki. Tak czy inaczej chciałem powiedzieć, że kryształy są najważniejsze, bo na przykład zobaczcie na tego Onixa. On jest generalnie bardzo dobrym tankiem i dlatego go wziąłem do gry, bo on potrafi wytrzymać dużo ataków, ma dużo HP, I dzięki niemu moja gra stała się łatwiejsza, bo tak naprawdę nawet jak dwa pozostałe Pokemony padną, to ten Onix wytrzyma tak długo, aż dwa pozostałe Pokemony się zregenerują. Także on jest w mojej drużynie bardzo, bardzo przydatny. I on ma umiejętność Harden. I ma 3 miejsca na dodanie kryształów do tego ataku Harden. Dzięki czemu tak naprawdę mogę mu dać 3 Share Stone'y, czy tam Sharing Stone'y. To jest coś takiego, że efekt tego działa też na wszystkie inne Pokemony w drużynie. Czyli właśnie jak on rzuca sobie Hardena, czyli wzmocnienie defensywy, to wszystkie moje Pokemony w drużynie dzięki temu kamieniowi miałyby zwiększoną defensywę. A jeśli użyję takich 3 kamieni naraz, to wszystkie Pokemony w mojej drużynie będą miały potrójnie zwiększoną defensywę dzięki temu Onixowi. Także to będzie po prostu genialne. Dlatego muszę zebrać koniecznie jak najwięcej tych kamyczków. A w międzyczasie walczymy tutaj z bossem. Bossem w postaci, słuchajcie, Butterfree, który ostatnio niestety nas tutaj mocno pokonał, także musimy troszkę uważać na jego ataki. Wejdziemy jeszcze raz z Hardenem. To jest właśnie ten najgorszy atak, że on tam wali tymi chmurkami. Dobra, wejdziemy sobie, unikniemy troszkę. O, idealnie. Troszkę żeśmy uniknęli. Tutaj może Bulk Upa damy jeszcze Psybeama troszkę. O, o, pięknie. I Rolling Kicka tam. I co, leży? Praktycznie nie, jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, ale zobaczcie, ten Onix praktycznie bez żadnej straty życia tam, kurczę, widzicie? On nie ma żadnego straconego życia. To jest Pokémon po prostu, który jest czołgiem tutaj u mnie w tej mojej drużynie. Także naprawdę mega, mega łatwiej jest z Onixem. Polecam każdemu Onixa. I super. I drugi świat zaliczony, także tutaj dostajemy jakąś statuę. To zwiększa tutaj expa Pokémonom do 10 poziomu. Nie mam takich Pokémonów już, bo wszystkie moje Pokémony są na dużo wyższych poziomach. Także teraz słuchajcie, przechodzimy świat numer 3, który w międzyczasie grając sobie przeszedłem wszystkie poziomy oprócz ostatniego, także teraz również walczymy z bossem tego świata. W poprzednich światach był bossem na przykład Cloyster albo Slowbro, to były głównie takie wodne Pokémony z tego co zauważyłem wcześniej. Także zobaczymy, co będzie bossem tutaj. Zobaczcie, Poliwag, także coś czuję, że będzie jakiś, nie wiem, jakiś pewnie Poliwrath będzie bossem w tej planszy. Ale szczerze mówiąc nie jestem pewien, bo pierwszy raz w nią gram. Nie chciałem jej specjalnie przechodzić, żeby zostawić to na odcinek. Także te tutaj Poliwagi malutkie są już historią. Co my tu mamy? Pojedynczego Poliwaga? Na pewno nie. Zaraz coś pewnie wyskoczy na nas, niespodziewanie. Tylko dwa Poliwagi, okej. Teraz trzy na raz. Ło. Dobry jest ten atak, naprawdę. Ciach na odległość. Nie no, powiem wam, że ta moja nowa drużyna naprawdę koksi. Coś czuję, że nie będę miał żadnych problemów z przejściem tego poziomu. Tutaj Krabby i Golduck. Troszkę ich tak... O, idealnie. Widzieliście, kurczę? 4 poksy naraz dostały jednym atakiem mojego Machopa. To jest fajne użycie. To jest fajne w tym ataku, że on tak troszkę obszarowo, że tak powiem, atakuje. I co, będzie już boss? Dokładnie. Widzicie, jak zgadłem, że Poliwrath będzie bossem? Tak, coś czułem, że właśnie taki Poliwrath. Także tutaj szybko Psybeam, Rolling Kick. Tutaj ten Rolling Kick troszkę źle to weszło. Może jeszcze raz zrobimy to.
O, teraz troszkę lepiej to wygląda. Chcę tutaj tego jeszcze Poliwhirla. O, i teraz został sam Poliwrath, także jesteśmy tak naprawdę 3 na 1. Teraz już powinno być dużo łatwiej, ale wszedł skurczybyk, trzeba troszkę uważać. Dobra, uciekamy, uciekamy troszkę, żeby mi tutaj tego Kadabry nie pokonał, bo to by było najgorzej. To by była najgorsza sytuacja. Mam nadzieję, że tutaj zaatakuje bardziej na przykład Onixa, który jest... Na nim to nie zrobi wrażenia, tak to określimy. Ło! Dobra, dawaj, dawaj, Psybeama, dawaj Psybeama. Okej, okej. Uuu, zaorał mi tam Machopa, ale to nic, bo słuchajcie, w tym momencie wygraliśmy. I zobaczcie, znowu Onix tak naprawdę z pełnym życiem kończy tę walkę. O to właśnie chodzi w tym Pokemonie, żeby on wytrwał dłużej niż pozostałe poksy. Idealnie, 16 poziom od razu na naszym Onixie. I co, odblokowujemy nowy świat? Najpierw statuetka oczywiście, Pokemony do 15 levela mają zwiększonego expa, ale to tam jest mało ważne, bo już moje Pokemony mają wyższe levele. I w końcu powinien się odblokować kolejny etap dokładnie. Etap czwarty i etap piąty od razu. Także tutaj mamy troszkę do wyboru, do koloru. Możemy na przemian sobie wybierać na przykład tutaj światy. Uuu, na tym szóstym 3400. Tutaj trzeba troszkę uważać. To jest ciężka sytuacja, także przetestujemy sobie ten świat czwarty na początek. Jeszcze dzisiaj Pokemony latające tutaj są. Znaczy Pokemony latające mają boosta, bo spojrzałem na to, jakie Pokemony właśnie zadają tutaj więcej obrażeń. Aha, bo to jest świat Pokemonów walczących, zobaczcie. Czy tutaj rzeczywiście Pokemonem latającym miałbym bonus do zadawanych obrażeń? Ale dobra, myślę, że sobie poradzimy i tak bez tego bonusu, także to nie jest jakieś super ważne. Ale rzeczywiście jest tu masa machopów. Także mój Machop musi się tutaj czuć jak w domu troszkę. Dobra, dajemy mu bulk upa może, bo to zwiększa nam statystyki, także będzie potem łatwiej dzięki temu. Ło, dobra, tutaj trzeba troszkę rolling kicka, Psybeama, Hardena, o. Jakoś sobie radzimy. Nidorino też, Ekansy to są trujące Pokemony. Już boss, słuchajcie, Machoke jest bossem. Jak ja bym chciał takiego Machoke'a w drużynie, mój Machop jeszcze niestety nie ewoluował. Ale jeszcze troszkę i pewnie to będzie wszystko, także wszystko w swoim czasie, co nie? Myślę, że to nie będzie problemu, ale nie ma co tutaj nie doceniać przeciwnika. Wejdę rolling kickiem, o! Uuu, Kadabra już leży! Także ten Machoke tutaj jakiś śmiertelnie niebezpieczny tym swoim atakiem. Na chwilkę się wycofałem, ale to tutaj i tak pewnie nie doczekamy się, aż ten Kadabra powróci, bo prędzej zbijemy Machoke'a niż on powróci, ale dobra. Można trochę kupić czasu zawsze odsuwając się. A widzicie, jednak powraca tutaj Kadabra. Zajdzie go od tyłu może. Dobra, jest Kadabra, jest Kadabra, także tutaj atak na dystans. Machop teraz leży, ale no Onix jak zwykle pełne życie na koniec walki. Wow. O, dostaliśmy kamyczek jakiś. Dostaliśmy ten kamyczek taki specjalny. Stay Strong Stone plus 25% czasu trwania efektu. To co? To jeszcze jedną sobie zawalczymy kolejną planszę. Muszę zwiększyć sobie boksa na Power Stone. Oczywiście tutaj standardowo trzeba trochę wydawać pieniążków. Albo recykling robić częściej, no ale już mam tak dużo tych stone'ów, że trochę możemy sobie jednak zwiększyć tutaj miejsce na stone'y. I dobra, i teraz wchodzimy na kolejny poziom. O! Tutaj są ogniste Pokemony z kolei.
Troszkę skierowałem nieprawidłowo ten Psybeam. Ale okej, to jest dopiero rozgrzewka, początek poziomu. Nie ma co się przejmować tak naprawdę. O, jesteśmy otoczeni. No to proszę bardzo. Ciach. Jeszcze tam gdzieś ich strzelamy. <laughs> Ładnie to wyszło. Ninetales. Mamy Ninetales jako bossa. To się troszkę przygotujemy. Bulk Upa dałem i Hardena. Ale wali tymi ogniami, jej. Tam troszkę na dystans go walnąłem. Naprawdę te ognie dużo obrażeń, także nie wiem. Próbuję jakoś więcej uników może robić. Będzie znowu atakował? Machop leży. Dobra, wycofujemy się, skaczemy dalej. O, uniknąłem ataku, świetnie. Dobra, dajemy Hardena na Onixie, żeby dłużej wytrwał. W razie czego, może Machop zdąży się odnowić tutaj. O, wszystkie moje Pokemony leżą, ale zobaczcie, tutaj Onix chociaż dalej na polu bitwy. I on jest po prostu nieśmiertelny, no zobaczcie. Jemu tutaj nic się nie stanie, po prostu jest mega wytrzymały, także to jest chyba w tym momencie najlepszy Pokémon w mojej drużynie, bo dzięki niemu mogę poczekać, aż pozostałe Pokémony się zregenerują. I to jest mega przydatne, bo w tym momencie, gdybym miał jakiegoś innego poka, to już bym przegrał ten poziom, a dzięki Onixowi nie przegrałem. Nie patrzyłem na zupki, słuchajcie, a już dawno były gotowe. Także patrzymy, co jest z zupek. Najpierw tej... Z tej na pewno przyjdzie Abra, co nie? Bo tutaj już jestem obcykany, że tak powiem, z tą zupą. Wiem dokładnie, co z niej przychodzi. Zawsze Abra praktycznie. Chociaż nie wiem, czy raz mi nie przyszedł Drowsy chyba. Także jakaś tam szansa na inne Pokemony chyba też jest. Dobra, zobaczymy, co z tamtej zupy przyszło, słuchajcie. Czy to jest Chansey? Chyba Chansey znowu. Dokładnie, kolejna Chansey. Mam już jedną Chansey, także teraz mam dwie. Nie słyszałem, żeby Chansey była jakoś bardzo przydatna w tej grze, ale okej, może mi się kiedyś do czegoś przydadzą, także na razie ich nie zużywam. Dajcie znać, czy graliście Chansey na przykład, czy są przydatne te Pokemony, czy warto je trenować. Wstawimy sobie coś tutaj do gotowania już oczywiście. I widzicie, tak naprawdę wydałem na tą grę w tym momencie 23 zł i mam dwa razy łatwiej, bo dwa razy szybciej gotują się rzeczy, będę miał dwa razy więcej nowych Pokemonów. Także tutaj jeśli ktoś z Was rozważa zainwestowanie pieniędzy w tą grę, ale nie chce zainwestować za dużo, to właśnie to pierwsze takie ułatwienie, które ja kupiłem, tak naprawdę najbardziej się opłaca, bo każde kolejne daje jeden kolejny garnek, a jest droższe. Tak naprawdę to pierwsze robi największą różnicę, bo wiecie, jak zwiększa się z 1 na 2, to to jest wzrost o 100%, a jak zwiększa się z 2 na 3, to to jest wzrost o 50%. Także już coraz mniejszy wzrost jest tutaj wydajności z każdym kolejnym kupionym garnkiem. Także jeśli ktoś z Was chce wydać taką optymalną kwotę pieniędzy, to polecam tak jak ja w sumie właśnie wydać te 23 zł i to wystarczy praktycznie, myślę, już do końca gry. Ewentualnie zobaczymy, jeśli bardzo będziecie chcieli, to może kupię jeszcze jakieś kolejne tutaj dodatki, ale nie wiem, czy to będzie aż takie potrzebne. No to była ciężka walka, taka dosyć zacięta. Nie wiem, czy ten poziom przejdę bez dalszego treningu, ale zobaczymy. Rapidash. Robi się gorąco. Dobra, Harden, Bulk Up.
I przygotowujemy się. <laughs> Może być ciężko, ale spróbujemy jakoś dać radę. Uuu, jak tam Rapidash kurczę, z buta wjechał, że tak powiem. Przydałoby się te mniejsze ponity tam rozwalić. Kurde, nie trafiłem całkowicie atakiem. Jak to jest dobrze, że on bije Onixa, naprawdę to mi tutaj ratuje skórę. O, jest! Machop tam pokonał te ponity z boku, także idealnie. Naprawdę idealnie. Tutaj Kadabra atakuje na dystans. Onix zbiera baty, ale jego to nie rusza, także idealna sytuacja dla mnie. Bo tak naprawdę Onix zbiera na siebie cęgi. Oj, teraz troszkę inaczej niż chciałem, bo atakuje Kadabrę. Kadabra tutaj bardzo łatwo obrywa niestety, ale udało się. Dobra, udało się pokonać Rapidasha, także tak jak widzicie, Onix, Onix, Onix. Jestem mega zadowolony z tego Onixa, naprawdę. Także słuchajcie, moi drodzy, w tym odcinku to jest tyle. Zostawcie koniecznie łapę w górę, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się, widzimy się już niedługo. I spróbujemy przejść kolejne światy, ewoluować Machopa w Machoke'a i Kadabrę w końcu w Alakazama. To już w kolejnych odcinkach, trzymajcie się. Na razie, cześć.